Więc w tej lekcji dalej transportujemy produkt, czyli produkt jest na pozycji środkowej. Wciskamy start, stop, start. Więc tutaj wszystko działa jak do tej pory. No i to, co będziemy robić w tej lekcji. Wciskamy start, stop, zabieramy produkt, wciskamy start. Widzimy, że taśma jedzie, a my byśmy tego nie chcieli, więc co tutaj zrobić, aby ta taśma nie poruszała się w ten sposób. Więc tego dowiesz się z tej lekcji, jak przywrócić warunki początkowe. Zapraszam. W ramach tej lekcji została dodana komórka pamięci, aby móc ręcznie zmieniać wartość zmiennych i ustawiać je na stan niski. Dzięki temu można łatwo kontrolować działanie kodu programu. Komórka pamięci została dodana przez wprowadzenie adresu absolutnego oraz jej nazwy. Następnie można ją wykorzystać w kodzie programu do ustawienia wartości zmiennych na 0 albo na stan niski. Jest to szczególnie przydatne w przypadku większych programów, gdzie można przygotować kilka takich komórek pamięci pod różne sekcje programu. Dzięki temu można łatwo przywrócić warunki początkowe przed rozpoczęciem testów. Cały proces został szczegółowo pokazany w ramach tej lekcji. Dzień dobry. W tej lekcji kontynuujemy temat pamięci. Dowiesz się, jak szybko ustawić wiele zmiennych w stan niski. Zobacz treść zadania. Więc tutaj będziemy potrzebowali dodatkowej komórki pamięci, którą będziemy mogli ręcznie zmienić. I to będzie powodowało, że inne zmienne będą ustawiane w stan niski. Stałych widzów, jak również nowych, proszę o pozostawienie łapki w górę na potrzeby algorytmu. A teraz przechodzimy do TIA Portal. No i zaczynamy od dodania komórki pamięci, czyli przechodzimy do tablicy flagi pamięci. No i tutaj dokładamy kolejną nazwę dla zmiennej.
Więc będzie to ten sam typ zmiennej określającej bit. No i tutaj adres. Więc w tym wypadku będzie to pamięć M oczywiście, byte 11, no i po kropce numer bitu będzie to bit zerowy. Więc tutaj wprowadziliśmy ręcznie adres absolutny dla tej komórki pamięci. No i tą komórkę pamięci już można wykorzystywać w kodzie programu. No i trzeba pamiętać, aby właśnie tą komórkę pamięci wykorzystywać. Czyli wykorzystujemy w kodzie programu. No i wykorzystujemy wszędzie tam, gdzie jest ustawianie wartości na 0. Więc to jest jeden z dodatkowych warunków. Czyli tutaj w linii drugiej mamy ustawienie na stan niski, więc w tym warunku musimy jeszcze dopisać, sprawdzić też, czy ta zmienna jest w stanie niskim. Więc ten zapis będzie się powielał, więc tutaj mamy ustawianie stanu niskiego. No i dla zmiennej pomocniczej też jest ustawiana wartość 0, więc ten warunek też tutaj musimy rozbudować, czyli też sprawdzić, czy ta zmienna jest w stanie niskim. Więc wszędzie tam, gdzie ustawiamy coś na 0, tak naprawdę od tego warunku powinniśmy zaczynać. Więc dzięki temu w prosty sposób będziemy mogli ustawić wartości zmiennych w stan początkowy. Ok, więc przechodzimy do zaprogramowania sterownika. No i włączmy monitoring. Więc widzimy, że właśnie ta zmienna jest w stanie niskim. No i to powoduje właśnie, że przenośnik jest wyłączony. No i też zmienna pomocnicza jest ustawiona w stan niski. Więc tutaj bardzo ważna rzecz, żeby zmienić wartość tej zmiennej.
Więc można to zrobić z poziomu tablic podglądu, czyli dodać sobie nową tablicę, zmienić jej nazwę. No i do tej tablicy dodać zmienną. Jeżeli pamiętamy adres, możemy wpisać adres. Jeżeli nie, no to można wprowadzić nazwę. Więc jeżeli włączymy monitoring, no to widzimy, że mamy wartość 0. Możemy wprowadzić wartość 1, czyli do kolumny modyfikacji wartości wpisujemy 1 i potwierdzamy ikoną pioruna z jedynką. Więc to jest jeden sposób. Drugi sposób oczywiście możemy modyfikować klikając prawym, no i ustawiając określony stan. Więc tutaj ważne, żeby był stan wysoki. Więc tutaj widzimy, że ten warunek już nie jest spełniony, bo mamy stan wysoki, tutaj interesuje nas stan niski. No mamy produkt na czujniku po prawej stronie, więc ten warunek jest spełniony. Więc możemy przejść do testów. Czyli produkt mamy po prawej stronie, postawimy na czujniku środkowym, wciskamy start, produkt rusza, mamy zatrzymanie, więc tutaj nic się nie zmieniło. Wciskamy start, rusza, stop, mamy zatrzymanie, start, też nam to działa. Więc w jakiej sytuacji ta komórka pamięci może nam się przydać? Więc jeżeli mamy taką sytuację, wciskamy start, stop. No i tutaj powiedzmy ktoś zabiera produkt. No i po pewnym czasie o tym zapominamy. Wciskamy start, taśma ruszyła. No i co tutaj możemy zrobić? Właśnie użyć komórki pamięci.
Czyli możemy z poziomu tablic ustawić stan niski. No i to powoduje właśnie wyłączenie taśmy, no i też, co ważne, zresetowanie zmiennej pomocniczej. No i tutaj pamiętamy, żeby znowu ustawić stan wysoki. No i dzięki temu będziemy mogli znowu rozpocząć testy od warunków początkowych. No i widzimy, że wszystko działa. Więc taka komórka pamięci jest bardzo użyteczna. Możemy takich komórek pamięci oczywiście przygotować kilka, aby nie ustawiać wszystkich zmiennych w stan niski, tylko na przykład określone, czyli na przykład gdy mamy większy program, mamy jakieś sekcje, no to na przykład przygotować tego typu zmienną pod sekcję. Gdy testujemy daną sekcję, no to rozpoczynamy testy od warunków początkowych, czyli ustawiamy